Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, celebrating 50 years of sharing God's unconditional love and grace.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Womackiem, w którym świętujemy 50 lat dzielenia się Bożą bezwarunkową miłością i łaską.
Welcome to the Gospel Truth Broadcast.
Witaj w programie Prawda Ewangelii.
Welcome to a very special edition of the Gospel Truth.
Witaj w bardzo wyjątkowym wydaniu Prawdy Ewangelii.
You are three parts, spirit, soul, and body.
Składasz się z trzech części: ducha, duszy i ciała.
Healing is a part of the atonement of Christ.
Uzdrowienie jest częścią odkupienia Chrystusa.
God wants you well.
Bóg chce, żebyś był zdrowy.
How can you doubt that you'll get it if you've already got it?
Jak możesz wątpić w to, że to otrzymasz, jeśli już to masz?
You're already blessed.
Zostałeś już pobłogosławiony.
Everything that Jesus came to do, the power for it is released through the gospel, the good news, the nearly too good to be true news.
Wszystko, co Jezus przyszedł zrobić, moc do tego uwalniana jest przez Ewangelię, wiadomość prawie zbyt dobrą, by była prawdziwa. Witaj w poniedziałkowym odcinku Prawdy Ewangelii.
Welcome to our Monday's broadcast of the Gospel Truth.
Dzisiaj rozpoczynam zupełnie nową serię, która będzie ekscytująca, ale zanim do tego przejdę, wspomnę tylko, że jak widać nie jesteśmy na naszym normalnym planie.
Today I'm beginning a brand new series, and it's going to be exciting. But before I get into that, let me just mention that, as you can tell, we are not on our normal set.
Przenosimy się teraz z Colorado Springs do Woodland Park.
We are now moving from Colorado Springs up to Woodland Park.
Mamy tutaj Charis Bible College już od 4 lat, ale właśnie nabyliśmy nowy obiekt Woodland Park sąsiadujący z naszym kampusem Charis Bible College.
We've had our Charis Bible College here for 4 years now, but we have just acquired a new facility in Woodland Park adjacent to our Charis Bible College campus, and we're in the process of refurbishing that and moving our television setup there.
Jesteśmy w trakcie remontu i przenoszenia tam naszego sprzętu telewizyjnego. Prawdę mówiąc, byłem tam przedwczoraj i już prawie całkowicie zmontowali scenografię.
Matter of fact, I was over there just the day before yesterday, and they nearly have the set completely reassembled.
Oczywiście nie mamy żadnego tła, oświetlenia i tym podobnych rzeczy, więc wciąż jest wiele do zrobienia, ale mówię to po to, ponieważ to jest powód, dla którego jestem w jednej z naszych sal konferencyjnych w naszym nowym audytorium.
Of course, we don't have any of the background and the lighting and things like that, so there's still a lot of work to do. But all of that to say that that's the reason that I'm in one of our conference rooms in our new auditorium.
Wiesz, dzięki łasce Bożej zakończyliśmy trwającą 4 lata budowę tego budynku i wprowadziliśmy się do niego pod koniec sierpnia.
You know, by the grace of God, we have finished 4 years worth of building on this building, and we moved in at the latter part of August. And man, that has been a praise the Lord. And we actually now have already started and are quite a far way along on our parking garage, and that's going to be a 336,000 square foot building that will be able to park 1,085 cars.
Chwała należy się Panu. Teraz już my jesteśmy dość daleko na drodze do wybudowania naszego parkingu. Będzie to budynek o powierzchni 336 tysięcy stóp kwadratowych, w którym będziemy mogli zaparkować 1085 samochodów. Tak więc wszystko to jest wyjaśnieniem, dlaczego jesteśmy w tej sali konferencyjnej.
So all of this is explanation about why we're in this conference room. The sun is coming up here in Colorado, and it's not the optimal background, but praise God, my crew's just doing a great job.
Słońce właśnie tutaj wschodzi w Colorado i nie jest to optymalne tło, ale chwała Bogu, moja załoga wykonuje po prostu świetną robotę i przez kilka tygodni będziemy korzystać z tego tymczasowego studia, dopóki nie ustawimy wszystkiego w naszym nowym obiekcie.
And for a few weeks here, we're going to be using temporary studios until we get everything set over in our new facility. Today, I am beginning a brand new series, and this series is actually about how to deal with shame and how to deal with condemnation and fear and all of these kind of things.
Dzisiaj rozpoczynam zupełnie nową serię, która tak naprawdę dotyczy tego, jak radzić sobie ze wstydem, z potępieniem, strachem i tym podobnymi rzeczami. I powiem Ci, że każda osoba oglądająca ten program ma do czynienia z tymi rzeczami w takim czy innym czasie.
And I tell you, every single person watching this program deals with these things one time or another. And sad to say, there's a lot of people that just live in a constant state of condemnation.
I ze smutkiem muszę powiedzieć, że jest wielu ludzi, którzy po prostu żyją w ciągłym stanie potępienia.
They live with constant shame over things that have happened.
Żyją w ciągłym wstydzie z powodu rzeczy, które się wydarzyły, a to może być druzgoczące.
And that can be devastating.
W rzeczywistości widzimy dziś wskaźnik samobójstw, który właśnie pobił wszystkie rekordy.
Matter of fact, today we see a suicide rate that has just broken all records. We are seeing more People commit suicide than ever before, and there's multiple things involved, but certainly this condemnation, this guilt and shame that people live with.
Widzimy, że więcej ludzi popełnia samobójstwo niż kiedykolwiek wcześniej i wiąże się z tym wiele rzeczy, ale z pewnością z uwagi na potępienie, poczucie winy i wstydu, z którym ludzie żyją, jednym ze sposobów, w jaki ludzie myślą, że mogą sobie z tym poradzić, to po prostu zakończyć to wszystko.
It's one of the ways that people think that they can cope with it is just to end it all. Of course, if you really believe the Word of God, what the Word of God says, when a person commits suicide, that does not end it all.
Oczywiście, jeśli naprawdę wierzysz w Słowo Boże, to co ono mówi, kiedy ktoś popełnia samobójstwo, to nie kończy wszystkiego, to tylko kończy ich szansę na uporządkowanie spraw w tym życiu, ale natychmiast przechodzą do wieczności, gdzie będą żyć wiecznie albo w obecności Boga, albo oddzieleni od obecności Boga.
That just ends their opportunity to get things straightened out in this life. But they immediately go into an eternity where they are going to live forever, either in the presence of God or separated from the presence of God. For those that don't know the Lord, suicide just made things a lot worse.
Dla tych, którzy nie znają Pana, samobójstwo tylko pogorszyło sytuację, ale dzisiaj ludzie wyrażają swoje niezadowolenie, swoją depresję, swoje zniechęcenie, które mają w swoim życiu i ze smutkiem muszę powiedzieć, że jest to nowa norma dla wielu ludzi, a nie powinno tak być.
But today, people are expressing their, their dissatisfaction, their depression, their discouragement that they have in their life. And sad to say, this is the new norm for a lot of people, and it's not meant to be that way.
A więc to, o czym chcę zacząć mówić, to seria, na której temat mam zupełnie nową książkę i jest ona zatytułowana Kto ci powiedział, że jesteś nagi?
So what I want to start talking about is a series. I've got a brand new book out on this, and this book is entitled, Who Told You That You Were Naked? <laughs> Now, that may sound like a strange title, but you know, it was about a year ago, maybe 18 months ago, I was on an airplane, and I was actually asleep on this airplane, and the Lord just woke me up and said, Who told you that you were naked?
To może brzmieć dziwnie, ale to było około rok temu, może 18 miesięcy temu. Byłem w samolocie i w sumie to spałem w tym samolocie. A Pan po prostu obudził mnie i powiedział: Kto ci powiedział, że jesteś nagi? <clears throat>
And of course, this is a quotation from God.
Oczywiście jest to cytat Boga.
This is one of the very first questions that God ever asked mankind.
Jest to jedno z pierwszych pytań, jakie Bóg kiedykolwiek zadał ludzkości,
And the context of this is in Genesis chapter 3.
a jego kontekst znajduje się w Księdze Rodzaju w rozdziale 3.
This is where Adam and Eve were beguiled by the serpent.
To tam Adam i Ewa zostali oszukani przez węża.
They ate of the forbidden tree of the knowledge of good and evil, and immediately their eyes were opened.
Zjedli z zakazanego drzewa poznania dobra i zła i natychmiast ich oczy otworzyły się, wiedzieli, że są nadzy.
They knew that they were naked, and instead of running to God, they ran from God, and they hid themselves, and they made fig leaves to cover themselves.
Zamiast uciekać do Boga, uciekli od Boga i ukryli się. Zrobili liście figowe, aby się przykryć, zszyli je razem.
They sewed them together.
A kiedy pojawił się Pan, to jest w Księdze Rodzaju w rozdziale 3, w wersecie 9.
And when the Lord appeared, this is in Genesis in chapter 3, he said, Where art thou? In verse 9.
Zapytał, gdzie jesteś?
And in verse 10, Adam said, I heard thy voice in the garden, and I was afraid because I was naked, and I hid myself.
W wersecie 10 Adam odpowiedział, usłyszałem Twój głos w ogrodzie i zląkłem się, gdyż jestem nagi i ukryłem się.
And God said unto Adam, Who told thee that thou wast naked?
Bóg rzekł do Adama, kto ci powiedział, że jesteś nagi?
Hast thou eaten of the tree whereof I commanded thee that thou shouldest not eat?
Czy zjadłeś z drzewa, z którego zakazałem ci jeść?
And so this is what the Lord spoke to me, and I've been meditating on this.
I tak właśnie Pan przemówił do mnie i medytowałem nad tym.
And did you know this is something that I believe is going to set you free?
I czy wiesz, że jest to coś, co wierzę, że cię uwolni?
The subtitle of this book is A Study of the Conscience.
Podtytuł tej książki brzmi Studium sumienia.
And I'm just going to say some things real quickly.
Powiem tylko kilka rzeczy naprawdę szybko.
I'll verify this as I go through this series.
Rozwinę to w trakcie tej serii, ale to nie Pan powiedział Adamowi i Ewie, że są nadzy, że czegoś nie mają, że czegoś im brakuje.
But it wasn't the Lord that told Adam and Eve that they were naked, that they were missing something, that something was deficient. It wasn't the Lord who condemned them and caused fear to come in them.
To nie Pan ich potępił i wywołał w nich strach.
And there is no mention that this was the devil.
Nie ma wzmianki o tym, że był to diabeł.
You know what actually happened?
Wiesz, co tak naprawdę się stało?
It was that tree of the knowledge of good and evil that gave them this conscience of sin.
To drzewo poznania dobra i zła dało im sumienie grzechu.
And I'm going to explain this in more detail as I go through this series, but I believe that when Adam and Eve ate of the tree of good and evil, that is the first time they had this conscience of, what is right and what is wrong.
Wyjaśnię to bardziej szczegółowo w trakcie tej serii, ale wierzę, że kiedy Adam i Ewa zjedli z drzewa dobra i zła, po raz pierwszy mieli świadomość tego, co jest dobre, a co złe.
Let me turn over here to a scripture in Romans chapter 2, and this will give a scriptural definition of what a conscience is.
Pozwól, że przejdę tutaj do wersetu z listu do Rzymian, rozdziału 2. Da to biblijną definicję tego, czym jest sumienie.
So in Romans chapter 2 and in verse 14, it says, "For when the Gentiles, which have not the law, do by nature the things contained in the law, these having not the law are a law unto themselves."
A więc w liście do Rzymian w rozdziale 2, wersecie 14 jest napisane: gdy bowiem poganie, którzy nie mają prawa z natury czynią to, co jest w prawie, a oni nie mają prawa, sami dla siebie są prawem.
And look at this in verse 15, "which show the work of the law written in their hearts, their conscience also bearing witness, and their thoughts the meanwhile accusing or else excusing one another."
I spójrz na werset 15. Oni to ukazują działanie prawa wpisanego w ich serca za poświadczeniem ich sumienia i myśli wzajemnie się oskarżających lub też usprawiedliwiających.
You know, if you were to look the word conscience up in a dictionary, it just will say your intuitive or inner knowledge of right and wrong, a feeling of guilt, or either confidence in good or bad.
Wiesz, gdybyś miał poszukać słowa sumienie w słowniku, znalazłbyś, że to twoja intuicyjna lub wewnętrzna wiedza o dobru i złu. Poczucie winy lub pewność co do dobra lub zła. Tak opisuje to słownik.
And it describes it. But here the Bible is saying that it's just your thoughts, the meanwhile accusing or else excusing you.
Ale tutaj Biblia mówi, że to tylko twoje myśli, które oskarżają lub usprawiedliwiają się.
As we go further into this series, I'm going to show you over in 1 John chapter 3 where it says that, man, if our heart doesn't condemn us, then we have confidence towards God.
Gdy przejdziemy do dalszej części tej serii, pokażę ci z pierwszego listu Jana, rozdziału 3, gdzie jest napisane, że jeśli nasze serce nas nie potępia, to mamy ufność ku Bogu.
You can put that together with Hebrews chapter 10, verse 35, I believe it is, where it says, "Cast not away your confidence, which hath great recompense of reward."
Można to połączyć z listem do Hebrajczyków, rozdziałem 10, wersetem 31, jak sądzę, gdzie jest napisane: nie odrzucajcie więc waszej ufności, która ma wielką zapłatę.
It says over in 1 Timothy chapter 1 about some people have put away a good conscience and have made their faith shipwreck.
W pierwszym liście do Tymoteusza, rozdziale 1, jest mowa o tym, że niektórzy ludzie porzucili dobre sumienie i sprawili, że ich wiara została rozbita.
So there's a lot of scriptures that I'm going to be bringing to bear on all of this, but the point I'm trying to get across is whether you use this word conscience and to describe your inner feelings of guilt and shame and condemnation, whether you describe it that way or not, that is the scriptural way of dealing with this.
Jest więc wiele wersetów, które zamierzam przytoczyć, ale chodzi mi o to, że niezależnie od tego, czy używasz tego słowa sumienie, aby opisać swoje wewnętrzne poczucie winy, wstydu i potępienia, niezależnie od tego, czy opisujesz to w ten sposób, czy nie, jest to biblijny sposób radzenia sobie z tym.
And when Adam and Eve transgressed against God and ate of this tree of the knowledge of good and evil, that is when a conscience began to function in them.
Kiedy Adam i Ewa wykroczyli przeciwko Bogu i zjedli z drzewa poznania dobra i zła, wtedy sumienie zaczęło w nich funkcjonować, a pierwszymi skutkami, jakie to sumienie wywarło na naszych przodkach, na Adamie i Ewie, było to, że wiedzieli, że są nadzy i natychmiast ogarnął ich wstyd i strach.
And the very first effects that this conscience had on our ancestors, on Adam and Eve, was that they knew they were naked, and immediately shame and fear came upon them. They ran from God instead of to God.
Uciekli od Boga zamiast do Boga.
And did you know that there's people watching this program right now that you may not have even used these terms that I'm using, but you feel so condemned over the way that your life has gone, over the mistakes that you've made.
Są ludzie oglądający ten program w tej chwili, może nawet nie użyłeś tych terminów, których używam, ale czujesz się tak potępiony z powodu sposobu, w jaki poszło twoje życie, z powodu błędów, które popełniłeś. Masz tyle wstydu w swoim życiu, że po prostu żyjesz z tym i tak jak Adam i Ewa, to prowadzi cię od Boga zamiast do Boga.
You have so much shame in your life that you just live with this, and just like Adam and Eve, it drives you from God instead of to God.
Podzielę się z tobą tym, jak oczyścić swoje sumienie.
What I'm going to be sharing with you is how to purge your conscience.
Prawdę mówiąc, zajmę się tym ponownie, gdy przejdę do dalszej części tej serii, ale w liście do Hebrajczyków, rozdziale 10, w wersecie 2 jest powiedziane, że z powodu ofiary Jezusa nie powinieneś już mieć sumienia grzechu.
Matter of fact, I'll deal with this again as I get further into this series, but over in Hebrews chapter 10, verse 2, it's saying that because of the sacrifice of Jesus, you should have no more conscience of sin.
To niesamowite stwierdzenie.
Now that is Is an amazing statement right there, that you should have no more sin conscience.
Że nie powinieneś już mieć sumienia grzechu. Ten werset nie mówi o świadomości grzechu.
It didn't say sin consciousness.
Warto wiedzieć, kiedy przekracza się granice i kiedy robi się coś złego.
There is a benefit to knowing when you cross a line and when you're doing something wrong.
Wiesz, to tak jakbyś położył rękę na gorącym piecu lub czymś innym.
You know, it's like if you put your hand on a hot stove or something. You don't enjoy that pain that you feel, but there is a purpose to it.
Nie cieszysz się bólem, który odczuwasz, ale jest w tym cel.
It immediately makes you retract your hand.
To natychmiast sprawia, że cofasz rękę.
You know, back at Christmas time, I stuck this finger right here into a table saw.
Wiesz, w Boże Narodzenie wbiłem ten palec w piłę stołową
And praise God, I've got one of these table saws.
i chwała Bogu mam jedną z tych pił stołowych, która ma system automatycznego zatrzymywania piły i natychmiast, gdy tylko zetknie się z ciałem, całość po prostu się zatrzymuje.
It's a chain stop, or saw stop's what they call it. And immediately, the moment it contacts flesh, the whole thing just stops. It cost me about $80 to repair it, but that's cheaper than my finger.
Naprawdę kosztowała mnie około $80, ale to taniej niż mój palec.
But anyway, my point is that you stick your finger in something and immediately you pull back, and the pain has a purpose.
Ale tak czy inaczej chodzi mi o to, że wkładasz w coś palec i natychmiast się wycofujesz, a ból ma swój cel.
A conscience, the condemnation, the guilt, the shame, the fear that comes from it, even though it is not something that we embrace and that none of us like, there is a purpose to it.
Sumienie, potępienie, wina, wstyd, strach, które z tego wynikają, nawet jeśli nie jest to coś, co akceptujemy i czego nikt z nas nie lubi, ma to swój cel.
And let me just say this, that I am saying this as Andyology.
I pozwól mi tylko powiedzieć, mówię to jako łomakologia.
What that means is I've never heard anybody else say this.
Oznacza to, że nigdy nie słyszałem, aby ktokolwiek inny to powiedział.
It's something that I haven't meditated on enough to be absolutely authoritative and say, thus saith the Lord.
Jest to coś, nad czym nie medytowałem wystarczająco, aby być absolutnie autorytatywnym i powiedzieć, tak mówi Pan, ale przestudiowałem to do pewnego stopnia i wierzę, że powodem, dla którego Pan uczynił drzewo poznania dobra i zła, drzewo, z którego nakazał im nie jeść, jest to, że kiedy zjedli z tego drzewa, ich sumienie ożyło.
But I have studied it to a degree, and I believe that the reason that the Lord made the tree of the knowledge of good and evil the tree that He commanded them not to eat of, is because when they ate of this tree is when their conscience came alive. Either, there's one of two things.
To jest jedna z dwóch rzeczy.
Either God created them with the capacity for a conscience, but it was just non-functional until this tree activated it and brought it to life.
Albo Bóg stworzył ich ze zdolnością do sumienia, ale było ono po prostu niefunkcjonalne, dopóki to drzewo go nie aktywowało i nie wydobyło na światło dzienne, albo to, co moim zdaniem prawdopodobnie się wydarzyło, to to, że kiedy zjedli z tego drzewa, dosłownie dało im to sumienie.
Or what I believe probably happened was that when they ate of this tree, it literally gave them a conscience. This is where mankind gained a conscience.
To jest miejsce, w którym ludzkość zyskała sumienie i chociaż ponownie, jak to jest napisane w liście do Rzymian, rozdział 2, werset 15, sumienie oskarża cię lub usprawiedliwia.
And even though, again, I'm saying that a conscience produces, you know, as it says over there in Romans chapter 2, verse 15, it condemns you or either excuses you. Even though your conscience can bring you shame and guilt and things like this, God never intended us to live that way.
Chociaż sumienie może przynieść ci wstyd, poczucie winy i tym podobne rzeczy, Bóg nigdy nie chciał, abyśmy żyli w ten sposób, ale kiedy już wykroczyliśmy przeciwko Bogu i kiedy byliśmy zdani na siebie i robiliśmy własne rzeczy, posiadanie sumienia, które pokaże ci dobro i zło, jest korzystne i wierzę, że Bóg wiedział, że wszystkie te rzeczy się wydarzą.
But once we transgressed against God, and once we were out on our own and doing our own thing, there is a benefit to having a conscience that will show you right and wrong. And I believe God knew all of these things were going to come to pass.
W Księdze Objawienia, rozdział 13, werset 8 jest mowa o Jezusie jako baranku, który został zabity od założenia świata.
You know, over in Revelation chapter 13, verse 8, it talks about Jesus being the Lamb that was slain from the foundation of the world. And if you look at the symbolism in the book of Revelation and even John the Baptist, when Jesus came to be baptized by him, he said, "Behold, the Lamb of God that takes away the sins of the world."
Jeśli spojrzysz na symbolikę w Księdze Objawienia, a nawet na Jana Chrzciciela, kiedy Jezus przyszedł, aby zostać przez niego ochrzczonym, powiedział: oto baranek Boży, który gładzi grzech świata.
Isaiah chapter 53 and many places in Scripture show that Jesus was the Lamb that was slain for us, and according to Revelation 13:8, he was slain from the foundation of the world.
Księga Izajasza, rozdział 53 i wiele innych miejsc w Piśmie Świętym pokazuje, że Jezus był barankiem, który został zabity za nas, a według Księgi Objawienia 13:8 został zabity od założenia świata.
What This means is God knew that His creation, mankind, would rebel at Him.
Oznacza to, że Bóg wiedział, że Jego stworzenie, ludzkość, zbuntuje się przeciwko Niemu, wiedział, że zostaną od Niego oddzieleni, a jednak z powodu swojej wielkiej miłości był gotów cierpieć z powodu odrzucenia, był gotów widzieć całe zepsucie, jakie grzech przyniósł na świat i był gotów ofiarować swojego Syna.
He knew that they would be separated from Him, and yet because of His great love, He was willing to suffer all of the rejection. He was willing to see all of the corruption that sin brought into the world, and He was willing to offer His Son.
Zanim jeszcze nas stworzył, wiedział, co się stanie i już zaplanował nasze odkupienie.
Before He even created us, He knew what was going to happen, and He had already planned on our redemption. The Lamb was slain. In God's heart, in His mind, the provision was made before the need ever existed.
Baranek został zabity. W Bożym sercu i umyśle postanowienie zostało podjęte, zanim jeszcze zaistniała taka potrzeba.
So what I'm saying through that is that God anticipated our rebellion.
Chcę przez to powiedzieć, że Bóg przewidział nasz bunt, wiedział, że tak się stanie i wierzę, że jest powód, dla którego uczynił drzewo poznania dobra i zła,
He knew that it would happen, and I believe that there's a reason He made the tree of the knowledge of good and evil the one that He told Adam and Eve not to eat of, because as long as we lived in a sinless state, there was no need for this inner conscience that condemned us, that showed us that we were wrong, and that was constantly judging all of our actions.
z którego kazał Adamowi i Ewie nie jeść. Tak długo jak żyliśmy w stanie bezgrzesznym, nie było potrzeby tego wewnętrznego sumienia, które nas potępiało, które pokazywało nam, że jesteśmy źli i które nieustannie osądzało wszystkie nasze działania.
We were created in innocency, and there was no reason for this sense of guilt, condemnation, shame, fear, any of these kind of things.
Zostaliśmy stworzeni w niewinności i nie było powodu do poczucia winy, potępienia, wstydu, strachu czy czegokolwiek w tym rodzaju.
But once we rebelled at God, even though it is unpleasant, did you know that the conscience serves a purpose?
Ale kiedy zbuntowaliśmy się przeciwko Bogu, nawet jeśli jest to nieprzyjemne, czy wiesz, że sumienie służy pewnemu celowi?
If people were just, let me rephrase this.
Parafrazując, to jest
This is what Romans chapter 1, when it talks that because they did not like to retain God in their knowledge, God turned them over to a reprobate mind.
to, co opisuje pierwszy rozdział listu do Rzymian, kiedy mówi o tym, że nie spodobało się im zachowanie poznania Boga i wydał ich Bóg na pastwę wypaczonego umysłu.
You know what that means? He just literally took away their conscience.
Wiesz, co to jest? Wiesz, co to oznacza? Dosłownie odebrał im sumienie.
Now people can sin with impunity.
Teraz ludzie mogą bezkarnie grzeszyć, a według listu do Rzymian rozdziału pierwszego jest to okropny stan.
And according to Romans chapter 1, that is a terrible state to be in. It's being reprobate, which means beyond help.
To bycie zbuntowanym, co oznacza, że bez ratunku nie masz już żadnej wiedzy o swojej potrzebie Boga.
You no longer have any knowledge of your need for God.
List do Rzymian, rozdział pierwszy, opisuje stopniowe kroki, które ludzie podejmują, aby od tego odejść.
And Romans chapter 1 describes progressive steps that people take away from this, and there's many things involved in there: lying and stealing and thinking that their own wisdom is superior to God, and it lists a number of things.
Jest tam wiele rzeczy: kłamstwo, kradzież i myślenie, że ich własna mądrość jest lepsza od Boga. Wymienione jest tam wiele rzeczy.
It mentions adultery, and the last step is homosexuality.
Wspomina o cudzołóstwie, a ostatnim krokiem jest homoseksualność.
The last step before you become reprobate is this thing to where you embrace people of the same sex and have sexual relationships with them.
Ostatnim krokiem przed staniem się wypaczonym jest relacja z osobami tej samej płci i utrzymywanie z nimi relacji seksualnych.
And some people are offended by what I'm saying, but I'm just quoting what the Bible says.
Niektórzy ludzie czują się urażeni tym, co mówię, ale ja tylko cytuję to, co Biblia mówi.
You can read it yourself in Romans chapter 1.
Można to przeczytać w liście do Rzymian, rozdział 1.
And the last step before God turns people over to a reprobate mind, where basically He just takes away the conscience from them, is homosexuality.
Ostatnim krokiem, zanim Bóg zwróci ludzi ku wypaczonemu umysłowi, gdzie w zasadzie po prostu odbiera im sumienie, jest homoseksualizm.
And we see our society moving in that direction and embracing these things.
Widzimy, jak nasze społeczeństwo zmierza w tym kierunku i przyjmuje te rzeczy.
And when a person gets to where they no longer have a intuitive knowledge of right and wrong, it's a dangerous place to be in.
Kiedy człowiek dochodzi do miejsca, w którym nie ma już intuicyjnej wiedzy na temat dobra i zła, jest to niebezpieczne miejsce, w którym można się znaleźć i widzimy ludzi żyjących w ten sposób, którzy obnoszą się ze swoją bezbożnością i pozwalają szatanowi wejść i po prostu niszczyć życie.
And we see people living this way that are flaunting their ungodliness and allowing Satan to come in and just destroy lives. This is not the way that God made us to be.
To nie jest sposób, w jaki Bóg nas stworzył.
Also over in 1 Timothy chapter 4, and I'm going to be going into all of these scriptures in more detail.
Również w pierwszym liście do Tymoteusza w rozdziale 4 omówię wszystkie te wersety bardziej szczegółowo.
I'm just trying to show you how important what I'm talking about is.
Próbuję ci tylko pokazać, Jak ważne jest to, o czym mówię.
But in 1 Timothy chapter 4, it says, in the last days people will depart from the faith, giving heed to seducing spirits and doctrines of the devil.
W pierwszym liście do Tymoteusza, rozdział 4, jest napisane, że w dniach ostatecznych ludzie odstąpią od wiary, dając posłuch zwodniczym duchom i naukom demonów.
And it says that they would have their conscience seared with a hot iron. You know what this is describing is like if you have a cut or something, and if you were in a situation where you couldn't, get a doctor to deal with it and stitch it up or something like that, one of the ways that people deal with wounds like that is to cauterize them, where they take something like really hot and they just stick it to it, and it burns, and it'll kill those nerves, but it'll also seal that wound.
Jest napisane, że będą mieli napiętnowane sumienie. Oznacza to, jakbyś miał skaleczenie lub coś podobnego i gdybyś był w sytuacji, w której nie mógłbyś dostać się do lekarza, aby sobie z tym poradzić i zszyć to lub coś w tym rodzaju, jednym ze sposobów, w jaki ludzie radzą sobie z takimi ranami, jest ich kauteryzacja, gdzie biorą coś naprawdę gorącego i po prostu przyklejają to do tego i to spala i zabija te nerwy, ale także pieczętuje te rany i to jest to, co to opisuje.
And this is what this is describing, that you can have your conscience seared with a hot iron. In other words, to where you no longer feel anything, where your conscience isn't functional.
Możesz mieć swoje sumienie napiętnowane. Innymi słowy, tam, gdzie już nic nie czujesz, gdzie twoje sumienie nie działa.
And that is a dangerous, dangerous situation.
To jest bardzo niebezpieczna sytuacja.
God made the tree of the knowledge of good and evil the thing that He commanded Adam and Eve not to eat of, because He didn't want us to have this shame.
Bóg uczynił drzewo poznania dobra i zła, z którego nakazał Adamowi i Ewie nie jeść, ponieważ nie chciał, abyśmy mieli ten wstyd, nie chciał, abyśmy mieli ten strach.
He didn't want us to have this fear. He wanted us to live in innocency.
Chciał, abyśmy żyli w niewinności, ale kiedy zgrzeszyliśmy, to drzewo poznania dobra i zła dostarczyło funkcję dla upadłej ludzkości.
But once we sinned, then that tree of the knowledge of good and evil provided a function for fallen mankind. We need a conscience. And let me just say this, you can't really function without a conscience, again, unless you're reprobate.
Potrzebujemy sumienia? I pozwól, że to powiem, nie można naprawdę funkcjonować bez sumienia, chyba że jest się wypaczonym.
And once you become reprobate, once you become where God is no longer dealing with you and convicting you, there is no hope of salvation.
A kiedy stajesz się wypaczonym, gdzie jesteś w miejscu, gdzie Bóg nie ma już z tobą do czynienia i nie przekonuje cię, nie ma nadziei na zbawienie, nie ma nadziei na interwencję Boga w twoim życiu, to straszna sytuacja.
There is no hope of God intervening in your life. It's a terrible situation. We need a conscience, but we need a good conscience.
Potrzebujemy sumienia, ale dobrego sumienia.
The scripture talks about in Hebrews chapter 9 that we have to purge our conscience from dead works so that we can serve a living God.
Pismo Święte mówi w liście do Hebrajczyków, rozdziale 9, że mamy oczyścić nasze sumienie z martwych uczynków, abyśmy mogli służyć żywemu Bogu.
Hebrews chapter 10 says we have to come boldly into the throne of God, having our hearts sprinkled from an evil conscience.
List do Hebrajczyków, rozdział 10 mówi, że musimy śmiało przystąpić do tronu Boga, mając serca oczyszczone od złego sumienia.
Paul also said that he had to exercise himself always to have a conscience void of offense.
Paweł powiedział również, że musi zawsze ćwiczyć, aby mieć sumienie bez skazy.
So I say all of these things to say that what I'm going to start talking about is about how you can live in a relationship with the Lord to where the blood of the Lord Jesus Christ has cleansed your conscience from this shame, from this guilt, from this fear that so many people live with.
Mówię o tym wszystkim, aby powiedzieć, że to, o czym zacznę mówić, dotyczy tego, jak możesz żyć w relacji z Panem, aby krew Pana Jezusa Chrystusa oczyściła twoje sumienie ze wstydu, winy i strachu, z którym żyje tak wielu ludzi.
It's not automatic.
To nie jest automatyczne.
It's something that, like Paul said, you have to exercise yourself to do this.
Jest to coś, co, jak powiedział Paweł, musisz ćwiczyć, aby to zrobić.
Like the writer of Hebrews said, you have to purge that conscience from dead works so that you can serve a living God.
Jak powiedział autor listu do Hebrajczyków, musisz oczyścić sumienie z martwych uczynków, abyś mógł służyć żywemu Bogu.
If your conscience is condemning you, like Paul said in 1 Timothy 1, it will make your faith shipwrecked.
Jeśli twoje sumienie potępia cię, jak powiedział Paweł w pierwszym liście do Tymoteusza, sprawi to, że twoja wiara zostanie rozbita, a właśnie w takiej sytuacji znajduje się wielu ludzi.
And this is exactly where a lot of people are. There are people watching this program right now that you just don't A confidence towards God, and you don't understand why.
Są ludzie oglądający teraz ten program, którzy po prostu nie mają zaufania do Boga i nie rozumieją dlaczego.
I'm going to be explaining to you and sharing with you why it is that this shame, this guilt comes.
Wyjaśnię to i podzielę się, dlaczego pojawia się ten wstyd, ta wina.
And one of the most beneficial things of this is that just like the Lord asked Adam and Eve right here, He said, "Who told you that you were naked?"
A jedną z najbardziej korzystnych rzeczy jest to, że tak jak Pan zapytał Adama i Ewę tutaj, kto ci powiedział, że jesteś nagi?
It certainly wasn't God, because God asked this question.
Z pewnością nie był to Bóg, ponieważ Bóg zadał to pytanie.
If He would have been the one who was somehow or another watching them in the moment that they sinned, He put this sin consciousness, He put this guilt, He put this fear on the inside of them.
Gdyby to On był tym, który w jakiś sposób ich obserwował i w chwili, gdy zgrzeszyli, włożył w nich sumienie grzechu, włożył w nich poczucie winy, włożył w nich strach.
If the Lord had done that, He would not have asked this question.
Gdyby Pan to zrobił, nie zadałby tego pytania.
And He actually answered His own question when He says, "Have you eaten of the tree of which I commanded you not to eat of?"
Właściwie to odpowiedział na swoje własne pytanie, gdy zapytał, czy zjadłeś z drzewa, z którego zakazałem ci jeść?
In other words, He knew that that knowledge of right and wrong and the condemnation, the sin consciousness, the guilt consciousness, the shame, all of these things, He knew where that came from.
Innymi słowy, wiedział, że ta wiedza o dobru i złu oraz potępienie, sumienie grzechu, świadomość winy, wstyd, wszystkie te rzeczy, wiedział, skąd to pochodzi.
It came from that tree. And we love to blame the devil, and I'm all for blaming the devil for all we can blame him for.
Pochodziło to z tego drzewa. My uwielbiamy obwiniać diabła i jestem za tym, by obwiniać diabła za wszystko, za co możemy go winić.
I am certainly not here to defend the devil, amen. But the devil didn't tell them this either.
Z pewnością nie jestem tutaj, aby bronić diabła, amen, ale diabeł też im tego nie powiedział.
Now, Satan is the one that inspired this serpent to speak to them and to plant doubt and to get them to rebel at God and disobey God.
Szatan jest tym, który zainspirował tego węża, aby przemówił do nich i zasiał wątpliwości, aby skłonić ich do buntu przeciwko Bogu i nieposłuszeństwa Bogu, ale w Piśmie Świętym nie ma ani jednej wzmianki o tym, że wąż lub diabeł jest tym, który dał im tę wiedzę.
But there is not a single mention in Scripture that the serpent or the devil is the one that gave them this knowledge. It says it came from the tree of the knowledge of good and evil. And this is strange to us today.
Pismo mówi, że przyszło ono z drzewa poznania dobra i zła i wiesz, to jest dziwne dla nas dzisiaj.
We don't think about this, but in the Garden of Eden, after this happened, he expelled Adam and Eve from the garden because he didn't want them eating of the tree of life and living forever.
Nie myślimy o tym, ale w ogrodzie Eden, po tym jak to się stało, Bóg wypędził Adama i Ewę z ogrodu, ponieważ nie chciał, aby jedli z drzewa życia i żyli wiecznie.
And if you read over in the book of Revelation, towards the end of that book, it talks about that the tree of life is now in heaven, and there is a tree of life that people eat the leaves thereof, and it's for the healing of the nations and things like this.
A jeśli przeczytasz w Księdze Objawienia, pod koniec tej księgi jest mowa o tym, że drzewo życia jest teraz w niebie. Jest tam drzewo życia, którego liście jedzą ludzie i służy ono do uzdrawiania narodów i tym podobnych rzeczy.
So there is a physical tree of life that existed in the Garden of Eden.
Tak więc istnieje fizyczne drzewo życia, które istniało w ogrodzie Eden.
It's now in heaven, and it actually imparts life.
Teraz znajduje się w niebie i faktycznie daje życie.
So when we eat of things, it may sustain life, but most of us don't think that a tree or some plant or something gives us character traits, but in the Garden of Eden they did.
Tak więc kiedy jemy różne rzeczy, może to podtrzymywać życie, ale większość z nas nie myśli, że drzewo, roślina lub coś innego nadaje nam cechy charakteru, ale w ogrodzie Eden tak było.
I mean, the tree of life could literally impart life so that people could eat it and live forever.
Drzewo życia mogło dosłownie dawać życie, aby ludzie mogli je jeść i żyć wiecznie.
And this tree of the knowledge of good and evil, this isn't just symbolic.
A drzewo poznania dobra i zła to nie jest tylko symboliczne.
It literally gave mankind, you and I, a conscience.
To dosłownie dało ludzkości, tobie i mnie, sumienie.
Every person since Adam and Eve have been born with this intuitive knowledge of right and wrong.
Każda osoba od czasu Adama i Ewy urodziła się z tą intuicyjną wiedzą o dobru i złu.
And when we violate this conscience, then there also comes condemnation, shame, and guilt.
Kiedy naruszamy to sumienie, przychodzi również potępienie, wstyd i poczucie winy. I chociaż służy to celowi, jeśli żyjesz z sumieniem grzechu, to cię dosłownie zniszczy, doprowadzi cię do zniszczenia.
And even though it serves a purpose, if you live under that sin consciousness, it will literally destroy you. It'll drive you to destruction.
And praise God, the Bible says in Romans chapter 8, verse 1, that there is therefore now no condemnation to them who are in Christ Jesus.
Chwała Bogu, Biblia mówi w liście do Rzymian, rozdział 8, werset 1, że dlatego teraz żadnego potępienia nie ma dla tych, którzy są w Jezusie Chrystusie.
You can live a life to where you do not have this sin consciousness.
Możesz żyć życiem, w którym nie masz sumienia grzechu, możesz żyć wolny od poczucia winy dzięki temu, co zrobił Jezus dla ciebie, więc podzielę się kilkoma rzeczami, które moim zdaniem zrobią wielką różnicę.
You can live free of guilt through what Jesus has done for you. And so I'm going to be sharing some things that I believe are going to make a great, great difference. Again, this is a brand new book. Very first time I've ever taught on this, entitled, Who Told You That You Were Naked?
Ponownie jest to zupełnie nowa książka i po raz pierwszy nauczałem na ten temat.
This is a study in the conscience. I have CDs and DVDs on this, and this will be my very first time to have ever offered this over television.
Jest ona zatytułowana Kto ci powiedział, że jesteś nagi? Jest to studium sumienia. Mam na ten temat płyty CD i DVD, a to będzie mój pierwszy raz, kiedy będę tym się dzielił w telewizji.
So it's a brand new teaching. I think it's going to be a blessing to you. I encourage you to listen to our announcer, and as he gives you this information, please respond and get this.
Jest to więc zupełnie nowe nauczanie. Myślę, że będzie ono dla ciebie błogosławieństwem. Zachęcam cię do słuchania naszego lektora, a gdy przekażę ci te informacje, zareaguj i zdobądź to.
And let me also just say that not only would this be good for you, but every single person you know has to deal with the shame and the guilt and the fear associated with the negative things that we've done.
Chciałbym również powiedzieć, że nie tylko byłoby to dobre dla ciebie, ale każda osoba, którą znasz, ma do czynienia ze wstydem, poczuciem winy i strachem związanym z negatywnymi rzeczami, które zrobiliśmy.
This could be a way for you to reach out and touch somebody who you know is just not enjoying the abundant life that Jesus has purchased for them.
Może to być sposób na dotarcie do kogoś, o kim wiesz, że nie cieszy się obfitym życiem, który Jezus dla niego wykupił.
It doesn't happen automatically. At the new birth, your conscience isn't just, wiped clean and given a brand new start.
Nie dzieje się to automatycznie przy Nowym Narodzeniu. Sumienie nie jest po prostu wyczyszczone i nie otrzymuje zupełnie nowego początku.
You have to exercise your conscience to always be benefiting you and building you up instead of tearing you down.
Musisz ćwiczyć swoje sumienie, aby zawsze przynosiło ci korzyści i budowało cię zamiast cię niszczyć. Posłuchaj więc naszego lektora i udzieli ci informacji o tym, jak otrzymać te produkty i zadzwoń lub napisz już dziś.
So listen to our announcer as he gives you information about how to receive these products, and please call or write today.